Natalia Kukulska ma bardzo wyjątkowego syna. Ludzie nie mogą się nadziwić jego talentami. Natalia Kukulska pochodzi z rodziny o artystycznych korzeniach. Nic więc dziwnego, że wokalistka pasją do muzyki zaraziła także swoje pociechy. Syn piosenkarki ma zaledwie 25 lat, a już odnosi sukcesy w branży. Występuje na scenie ze znaną mamą, z którą ma wyjątkową relację. Natalia Kukulska doczekała się trójki dzieci. Jej syn już robi karierę. Natalia Kukulska od 25 lat jest żoną perkusisty Michała Dąbrówki. Zakochani doczekali się narodzin trójki pociech, syna Jana oraz córek Anny i Laury. Dzieci oczywiście odziedziczyły talent po znanych rodzicach. Według zapewnień artystki uwielbiają muzykę i taniec. Syn wokalistki ma już zresztą za sobą pierwsze poważne kroki w branży. Urodziny w 2000 roku Jan Dąbrówka poszedł w ślady rodziców. Bardziej niż śpiewanie zainteresowały go jednak instrumenty. Mężczyzna znakomicie opanował sztukę gry na perkusji. Co ciekawe, świetnie radzi sobie także z marembą. 25-latek miał już okazję występować na wielu wydarzeniach muzycznych. Towarzyszył swojej mamie podczas koncertów Filharmonii Mieczysława Karłowicza w Szczecinie. Współpracował także z gwiazdami młodego pokolenia, w tym na przykład z synową Doroty Szelągowskiej, Zalią. Jan Dąbrówka swoimi osiągnięciami artystycznymi najchętniej dzieli się z fanami w mediach społecznościowych. Natalia Kukulska ma szczególną relację z synem. Jest bardzo dumna. Natalia Kukulska co jakiś czas opowiada w mediach o swoim życiu prywatnym. Z jednej strony nie jest zwolenniczką wystawiania relacji na ocenę internautów, a z drugiej strony nie ma problemu z tym, by czasem uchylić rąbka tajemnicy na temat rodziny. W podcaście Studio 96.0 artystka przyznała, że ma ze swoim synem znakomite relacje. Wszystko przez to, że oboje mają wspólną pasję, jaką jest muzyka. Jak ktoś ma wrażliwość na muzykę, na jej odbiór, to jest jakiś rodzaj języka emocjonalnego i wydaje mi się, że przez to jest nam się łatwiej porozumiewać, wyjawiła. Natalia Kukulska widzi w Janie nie tylko swojego syna, ale także niezwykle uzdolnionego artystę, który doskonale sprawdza się w powierzanych mu rolach. Grywa ze mną, w projekcie Czułe Struny grał na instrumentach symfonicznych perkusyjnych czy w MTV grał na marimbie, wspominała.
Choć Natalia Kukulska uwielbia swój zawód, to i tak najlepiej czuje się nie na scenie, a w domu. Artystka zadbała o to, by dzieci traktowały ją przede wszystkim matkę, a nie znaną wokalistkę. To właśnie dzięki temu może pochwalić się wyjątkową relacją ze swoimi pociechami. Z tego chyba jestem najbardziej dumna w życiu, że mamy bliski kontakt. Rozmawiamy o wszystkim. Nie kłócimy się, dodała.